Hej wszystkim! Przed odcinkiem przypominam, że szkoła za czasów pandemii koronawirusa stała się faktem i nie mam czasu nakręcać filmików, więc będą pojawiały się weekendy i nie zapomnijcie o moim pustym profilu na Instagramie, może niedługo coś wrzucę, nie wiadomo.
Cześć. <laughs> Czemu ja mam taki głos? O Boże. <laughs> Nie wierzę. Dobra, y, już mam trochę słabszy. Witam w odcinku z ogrodu botanicznego. Zaczynajmy.
I jak coś, to kilka sekund filmu mówię na helu, więc sorry, musiałem to zrobić.
No i generalnie bardzo mi się to miejsce podoba. Daję temu dziesięć na dziesięć, a temu Hello to w ogóle jedenaście na dziesięć. Perfekt. Generalnie ten ogród botaniczny znajduje się w Bydgoszczy, w Myślęcinku. Każdy może tam pojechać, jest to wszystko za darmo. Jest tam bardzo dużo roślinek i stawów, mi się tam bardzo podoba.
To już wszystko z gadania na Helu. Jak widać, jest tu bardzo dużo stawów, jest ich, z tego co naliczyłam na mapie, siedemnaście, zarówno tych większych, jak i mniejszych. I ogólnie cały park jest bardzo duży. Teraz jestem w takiej bardziej, jakby to powiedzieć, górzystej części. Zaraz zobaczycie taką pseudo-spinaczkę z tego miejsca oraz widok z góry. Po wejściu widać takie dziwnie ułożone skały oraz mostek, do którego prowadzi inna ścieżka. Krótki widok z mostku. A na tym nagraniu są ławeczki zakochanych i jak poprzedni raz tu byłem, ich nie widziałem, bo są nowe. I jak już mówiłem, wszędzie stawy!
W tej przygodzie również towarzyszył Tropek. Później wyszliśmy z ogrodu i pospacerowaliśmy dalej.
Taka czuszka dzióbek ma, taka czuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Fa, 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 fa. Taka czuszka dzióbek ma, taka czuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Fa, fa, fa.
Piękny widok na staw oraz łabądki. No i to wszystko w tym odcinku. Jeśli Wam się podobał, zostawcie subskrypcję, lajka, możecie napisać komentarz. No i pa!